Witam wszystkich serdecznie, z tej strony toXzjEee i zapraszam do kolejnego materiału z gry World of Tanks. I co mamy dzisiaj? Mamy patcha 8.1. Jak widać, zmieniło się troszeczkę otoczenie w garażu, halloweenowo nam się zrobiło. No ale co najważniejsze, nowe 22 pojazdy brytyjskie, dokładnie tak, brytyjskie, więc teraz muszę rozwinąć na maksa ten oto czołg, żeby wszystkie inne tutaj wynaleźć, wszystko co się tutaj da wynaleźć i mieć odblokowany cały tier 2, no drugi poziom po prostu brytyjskich czołgów. Dobra, więc nie ma co tutaj czekać, w obsłudze mam wszystko to, co powinienem mieć i po prostu idziemy na bitwę losową. Teraz będziemy się właśnie starać grać tym czołgiem jak najwięcej, jak najmniej ginąć oczywiście, żeby pójść właśnie na drugi poziom brytyjskich czołgów. Nie tylko, bo tam też chyba są działa samobieżne. Jak widać, wszyscy <laughs> grają właśnie tym brytyjskim czołgiem. Każdy chce zdobyć tier 2. Normalnie u nas tylko jeden inny gra, u nich dwa tylko inne. A tak to wszyscy tymi Brytyjczykami, żeby rozwinąć właśnie brytyjskie drzewko technologiczne, jak się ino tylko będzie dało. Fajnie to <laughs> troszeczkę wygląda, czyli zdecydowanie fajnie. No dobra. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jak to w ogóle celuje jeszcze to dosyć szybko. Ojejku. Jeszcze powoli. No. No i wolny jest. Wolny jest strasznie ten czołg, powolny. No, mam nadzieję, że te bitwy szybko będą się kończyć. Nie będą trwały całej wieczności, żeby po prostu móc dalej wracać do bitwy odnowionym czołgiem i móc dalej tutaj walczyć. Dobra, już błąd popełniłem, bo sobie rozwaliłem tutaj. No ale już trudno. Dobra, teraz czekaj tylko, jak ktoś się tutaj pokaże. Jakbym był z drugiej strony, to bym znowu robił tak jak poprzednio, że waliłem na oślep. No właśnie, ktoś już to robi. Wali tutaj do tego w środku na oślep, żeby nie uderzyć. No. No i czekamy, jak ktoś się pokaże. No i co? Nie widać za bardzo, żeby mieli ochotę się pokazać z tamtej strony.
No i co? No kogoś widać, jest tam. A masz, ojejku. Nie trafiłem w ogóle w niego. Boże, jak on powoli tutaj się ładuje. Dobra. Wow, oberwałem od niego. No strzelać do niego.
Dorwaliśmy go.
Dobra, ja go zniszczyłem i spadam stąd. Mam 8 życia. Uciekaj. Dobra, żyję. Byle jak, ale żyję. Powiedzmy, że nie żyję, o. Uuu, spadam. Tak oberwałem mocno, że kurde, ledwo co się ruszam. I co tam tego widzę? Kurde, przez swojego musiałbym strzelać. Dobrze go załatwili. No ale też trzech ta... O kurde. Trzech ich zginęło, czterech naszych, więc też niedobrze. Tam ci wszyscy zginęli. Co byli tam z boku. No ci tam dokładnie byli w grupce i kurde wszyscy zginęli. Ale lipa. No ich w ogóle nie widać. No i co my tutaj zrobimy? Kogo w ogóle strzela? Tam jest jakiś. Nawet go widzę. Przynajmniej jakiś kawałek. No ale... Dobra, zginął. Przynajmniej troszeczkę przyskautował nas. No ale jak na razie cicho trochę. Do kogo oni w ogóle strzelają? No muszę powiedzieć, że nawet niezły ma mały celownik. No nic, pokampimy sobie trochę. Wow. Tylko spokojnie. Dobra, tu jakiś jedzie. Tylko żeby mnie nie trafił, bo będzie po mnie. No tak, dorwał nas. Widzą nas, to nas teraz chcą załatwić. Dobra. Został sprzątnięty, no ale jeden z naszych też tak oberwał, że go tylko zmiotło. No niedobrze, no przegrywamy to dosyć ostro. Ja mam tylko 8 życia ze 140. Co się jeszcze tu dzieje ciekawego? Nie za dużo. Nas ojejku. Obrywa tamten. I został właśnie zniszczony. No niemiło. No tutaj trzeba przyfanzolić.
Cel namierzony.
Okej.
Niezły strzał.
Oberwał. No i powtórka z rozrywki.
Dostał.
No jeszcze raz, nie, chłopaki?
Mój
Okej. Został zmieciony. Tam jest następny. Celujemy w niego.
Mam go na celowniku!
Dawaj go. Albo nie, dobra, niech będzie ten celownik automatyczny.
Jest nasz!
Okej.
Cel poza zasięgiem.
Dobra. Tutaj widzę jakiegoś. Stoi kolega.
Gotów do strzału.
Musimy poczekać. I tak to będziemy, no kurde, niemiecki jakiś.
Czołg zniszczony!
No właśnie, no i oberwałem. Trudno. Więc wracamy do garażu. Albo momencik. Ile tutaj naszych zostało? Dwóch tylko. Jeden tutaj stoi. No. Ciekawe, czy zostaną zniszczeni szybko. No ten jeden już padł. No ten drugi jakoś się broni. Ja poczekam, bo chcę po prostu wrócić tym samym czołgiem do bitwy. No chłopaki. Jest was dwóch, czterech, sześciu, ośmiu. No jeden na jednego. Ten oberwał. I właśnie został zniszczony. Więc koniec. Wracamy do garażu. Bitwa przegrana. Bitwa została zdecydowanie przegrana. Dobra, ale dostaliśmy doświadczenie. 126 doświadczenia. Tutaj trzeba zbadać. Właśnie to od razu kupimy. Tak jest. Dobrze, następne mamy działo, które 180 potrzebuje. 180. No i później oczywiście czołgi. Co to jest? Czołg lekki, czołg średni i czołg lekki. Dobrze, nie ma żadnego działa samobieżnego jak na razie. No chyba, że czołg średni marki 1. Moment, czy to nie jest ten sam? To nie jest on? No właśnie, to jest on. Tak, wszystkie nacje, no mamy tego multum, dobra. To jest to, co mamy. Okej. Nie ma na co czekać, wracamy do bitwy. A chcę wynaleźć właśnie, zbadać te nowe działy, chcę je kupić. Dobra, to wracamy do bitwy. Oczywiście znowu akcja się powtarza. Wszyscy grają tymi brytyjskimi. W końcu dopiero patch wyszedł. To nimi cisną jak inne mogą. Nie wiem za bardzo, gdzie tu się wybrać, gdzie pojechać. No, na razie może nie będę po prostu nie zmyśleć. Zobaczę, gdzie i nie pojadą. Dobra.
Malam salam. Co?
Jazda.
No dziwne, żeby teraz... O, tu jest właśnie ten jeden niebrytyjski czołg. Nie dziwię się, że teraz wszyscy tymi brytyjskimi grają. W końcu chcą rozwinąć właśnie to brytyjskie drzewko... O Boże. Drzewko technologiczne, no. Przejedziemy po tym? No, to się nie niszczy, jak szkoda. Dobra, jadę tutaj na dół. Zabójczą prędkością 26 km na godzinę, no to 27 widziałem. No, żeby tam, kurde, prędkość G ich nie zaskoczyła przy skręcie. Okej. Którym się... O kurde. Aha, V się wyłącza. W ogóle wszystko. No i tak możemy na razie sobie jechać. Nie no, żartuję. Niech będę już miał tam skierowane działo. Nigdy nie wiadomo, czy ktoś nie wyskoczy. Będzie trzeba do niego prać. Kurczę, aż 5 osób musi obsługiwać ten czołg. Nieźle. Dobra, już ktoś tam jest znaleziony. Tu jest następny. Mamy go tutaj przed sobą, no ale oczywiście nikt go nie widzi na razie, żeby chyba nawet do niego strzał oddać. Tam jest następny. To ja za tobą tak pojadę. Będziemy w niego we dwójkę tutaj próbować trafić. Dobra, zniknął tutaj z pola widzenia. Tamten ładnie oberwał. I został zniszczony. No, bardzo ładnie. I to ten niemiecki czołg go załatwił. Więc mamy dwóch u nich i dwóch u nas. Ja myślałem, że kurde my wyjdziemy tutaj na prowadzenie. Dziwne, że tu nikogo nie ma. Właśnie jest tam. Mam go. Czy go w ogóle widzę? Ja chyba w ogóle nawet nie widzę. No, oberwał nieźle od niego. Okej, no został zniszczony. Może, o, tego chyba widzimy. Czyżby to miała być prawda? Zobaczmy, tak, widać go. U, z boku w ogóle strzeliłem. To jest następny czołg, którego kurczę nie widzę. Muszę do niego podjechać. Wtedy na pewno będzie widoczny. Nie wiem, czy za bardzo się kurde tutaj nie wychylał. No właśnie. Oberwałem. Na szczęście z przodu. Więc nic dużego mi się nie stało. Czy można powiedzieć, że nawet nic mi się nie stało. Gdzie on jest? No jest tutaj, coś go widać chyba.
Tamten, kurde, dostaje od tamtego. Już wszystko jasne. Czy tego widzę? Widzę, więc do niego spokojnie.
Czekam na rozkaz do ataku!
A ma.
To musiał poczuć.
Bardzo dostał. Bardzo dobrze.
Gdzie on się podział?
Tam jest, tam jest. Ja go za chwilę strzelę w to samo miejsce. Dobra, został zniszczony. No 5 naszych na 6 ich, więc wyszliśmy na prowadzenie. Znowu jest remis. Kurde, niedobrze. Dobra, przebiję się w tą stronę. Zobaczymy, co się da zrobić. Kombinujemy tu na razie z chłopakami w tym miasteczku. Jak tu się przebić na drugą stronę. To jest strasznie otwarta, kurde, strefa. Właściwie jest ciężko tutaj przejść. Ja nawet swoich nie widzę, kurde, na mapie. Czemu te chłopaki się tutaj tak drą na siebie? Tak zwany trash talk. Mam 17 życia, więc naprawdę żyję, ale nie żyję. Tam jest jakiś koleżka. Czy ja go w ogóle widzę? No widzę go. Oczywiście w niego nie trafiłem.
Już po nas.
Aj, z drugiej strony gdzieś zebrałem. Trudno. Wracamy do garażu. No i tutaj nie będę czekał, jak to się skończy, żeby wrócić. Tylko po prostu bierzemy to, gdzie musimy naprawdę bardzo dużo jeszcze zdobyć doświadczenia i idziemy na bitwę. Co to mamy? O, momencik. To jest albo nowa mapa wprowadzona z tym patchem, albo nigdy jeszcze po prostu ja nie grałem i widzę, że tutaj też jest parę już Anglików. Ładnie już tier trójkę ktoś wybadał, więc musiał mieć dużo szczęścia, albo po prostu umiejętności i wygrał. Dużo bitw, dużo zdobył doświadczenia i udało mu się odblokować od razu. Podejrzewam, że kto ma też bardzo wysokiego tiera, ma dużo tego doświadczenia, co może używać na wszystkie czołgi. Więc po prostu tym doświadczeniem doszedł od razu do tier trójki bez większych problemów, tak mi się wydaje, że tak to może wyglądać.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Fajnie to wygląda. No to jest chyba działo właśnie samobieżne. Dobra, momencik. W tą stronę muszę się wybrać.
Gdzieś tak pasiłoby wyżej pasowałoby mi być. No stąd nawet widać, gdzie mam strzelać. Uwaga. Muszę tak stanąć, żeby móc oddawać dosyć dobre i celne strzały. No właśnie. Nie wiem, no pojadę tam. O, tutaj gdzieś pojadę. W tą stronę. I będziemy widzieć. No tylko pokazywać pierwszyk jakiś, co można strzelić. Wreszcie coś na pustyni. Nie wiem, czy są jakieś inne na pustyni. To w końcu Brytyjczycy dosyć dużo się bili na pustyni. Więc nie zdziwię się, jak to właśnie przez to... Dobra, czy ja go w ogóle widzę? Czy mam taką możliwość go zobaczenia? No są chłopaki, mam strasznie złą wizję na nich. No ale oddać strzał nigdy nie zaszkodzi, nie? O, tu stoi jakiś, którego o wiele lepiej widzę. No i do niego mogę prać. Masz, tylko żeby w kolumnę nie trafić. Dobrze, dobrze go trafiłem. Został zmieciony. Wiecie co, na tego się tu przerzucę. Nie, tego nawet nie widzę. Tu jest następny jakiś? Oprócz tego? Nie wiem, czy nawet ode mnie... U, tu zjechali? Co oni tu kombinują? Czy ja go widzę? Nie za bardzo. Tego tutaj może widzę. No ale... Nie mam na niego wizji. Ojojoj. Paskudnie go. Strasznie źle go... O, tutaj o wiele lepiej.
Podobało się?
No, oberwał ode mnie.
Mam więcej.
Dobrze, że mam więcej na niego. Trochę przycelować. Kurde, paskudnie to wygląda. Nie opłaca mi się w ogóle oddawać strzału na niego. Gdzie on tam jedzie? Znaczy tego tutaj... No, nie ma co kombinować. Co, będziesz skakać na dół? O! Oberwał za 29. No, nie ode mnie oczywiście. No jeszcze poprawimy, spróbujemy przynajmniej.
Cel zlikwidowany!
Wow! O tak.
Następny proszę!
Tego widzę i to dosyć dobrze. Trzeba dobrze wycelować i pal. No, nie trafiłem w ogóle w niego. Widzę, że z drugiej strony tam chłopaki też. No ja strzelę, bo ja wiem, że on tam jest. Dobra. Nie wiem, czy dostał ode mnie. Tego w ogóle nie widzę, a z tej strony zobaczmy. Co to jest samolot, to słychać? A, bo tu są, stoją przecież. I to nasze, brytyjskie chyba. No kurde. Czy tak musiałeś się ukryć? No właśnie, w samolot trafiłem. Prosto w samolot. No, teraz samolot został zniszczony. Nawet, że się dobrze ukrył za tym, może oberwał.
Było blisko!
Dobrze. A nie, to nie ode mnie chyba oberwał.
On próbuje uciec. Kurde, nie trafiłem go w ogóle. Okej, ten dalej się tu trzyma. To my musimy go tutaj naprawić. No, już został naprawiony. Także już nigdy nie szczeli. Dobra, wybieramy się tutaj na górkę. Ile ich zostało? No czterech. Jeden aż trzy. Trzy zabicia ma. No nieźle, nieźle, muszę powiedzieć. Okej, tam jest jakiś kolega. To my go już tutaj celuj. A, nawet nie zdążyłem wycelować. Chłopaki dosyć szybcy są. No tu jest koleżka. Ja go trochę zaskoczę. Podjadę po prostu tędy i będę do niego strzelał jak normalny czołg. A masz. Trafiłem go? Tak. <laughs> Haha, ja zgarnąłem killa. Dobre to było. Czy ja dam radę tę kolumnę zniszczyć? Pasowałoby mi się nie chce. Wow. Ale blisko obok mnie ktoś strzelił. Dobrze, stąd spadam. I to szybko. No, minimalnie koło mnie to padło. Ten strzał, ten nabój. Nie wiem, jak to można nazwać. Nabój. Dobra, zniszczyłem tego, co miał 3 kile. U, tu jest jakiś. Trzeba po prostu w niego wjechać i go zabić. No już przejmujemy bazę, więc nie wiem, co on tu kombinuje. Taki skryty. No, dawaj go. Ale go też miał na muszce chyba. Wow. Ale zebrał. Tam jest jakiś. Ja go widzę w ogóle? Widzę go. Dobra, oddam jeden strzał. Ostrzegawczy. I tak przejmuję bazę za ten czas. A ten jest tutaj ukryty. No, spokojnie. Za chwilę go tu załatwimy. No, oberwał ładnie. Jeszcze od kogoś innego. Kurde, jeszcze może się ruszać. Niezłe jaje. No, będzie mi teraz go ciężko bardzo trafić. Przeleciał nabój, no ale teraz właśnie już nie mam możliwości go nawet trafić. Dobra, zwycięstwo. Przejęliśmy po prostu bazę przeciwnika. No, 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 ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, mamy 1500. Ten dalej w bitwie, to tam strasznie długo muszą się prać. No nic, dobra, ja dziękuję tutaj za obejrzenie tego odcinka i do usłyszenia w następnych. Narka!